Marysiu, zrobimy dzisiaj ciastolinę domową.
Ale ja chciałam to ten mikołajowy, ten taki slime.
Myślę, że będzie lepsza jak Mikołajowa.
Mogę sobie dać?
Zaraz będziesz... Aha, ty chcesz mi nałożyć? Proszę, nałóż mi. Łyżeczkę tutaj. Łyżką. Jest łyżka z boku, przyjrzyj się. Poradzisz sobie bardzo dobrze. I wsyp. O, super!
Jeszcze.
Już więcej nie trzeba na razie, wiesz? Bo, bo nie wy... Dobra, okej.
O.
Marysia ma swoje miary. Marysiu, weź, to nic.
O.
Marysiu, weź swoją, swój nożyk.
Dobra. <laughs> Ale żółty.
Teraz będziemy mieszać.
Jeszcze brokat.
Czekaj. Tak, oczywiście bez brokatu życia nie ma. A jak szaleć, to obie. I mieszamy.
<laughs>
Jak będzie za suche, to trzeba będzie jeszcze dodać. Poczekaj.
O. Nie ma.
Jeszcze, bo to tak nie wyjdzie, Marysiu, od razu.
Dasz mi z brokatu?
Mieszaj.
Nie wyjdzie mi.
Dobrze, Marysiu. Dobrze to u ciebie wygląda. Zaraz troszkę ci mąki muszę dosypać, bo u ciebie wygląda już za mokre.
Ja też sobie, ja sama.
Marysiu, mogę? Masz, masz.
Ja, ja sama.
Proszę, wsyp sobie. Posyp sobie całą masę.
Cała.
No. O, już. U mnie już jest masa fajna.
Jeszcze,
Marysiu, myślę, że już starczy. Mania!
jeszcze ja nie skończyłam.
Chwilę, Maniu. Musimy, mogę ci pomóc chwilę? Widzę, że trochę...
Ja go otworzę.
Wciśniesz mi troszkę tutaj, ja ci powiem stop. Tutaj wciśnij mi. Ja ci powiem stop. Poczekaj. Powoli. No i już wciskaj. Stop. Poczekaj. Ale fajny. Nie, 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 nie. Marysiu, nie.
Muszę troszeczkę.
Jak za dużo wlejesz, to nie wyjdzie, wiesz?
Ja ci dam tylko troszkę.
I do siebie trochę wciśnij.
Zaraz powiemy, co wcisnęliśmy. Trzeba to dobrze wyrobić. Ma... Ma nie wystarczy. Marysia lubi wszystkiego dużo. Jest to krem, krem do stóp. Żebyście widzieli, mamy taki z wyprzedaży.
Pam, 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 pam.
Konsystent. Pięknie! Mania, powącha, jak pięknie pachnie. Zobaczcie, jaka jest mega struktura. <laughs> Przyjemny, mokry, śliski. Wszystko, co w środku włożycie, taka czy zwykła ciastolina. Tylko jest fajniejsza w tym, że jest mokra, bo te ciastolina niektóre są takie bardzo suche, a niektóre z dzieci potrzebują, żeby mm, przede wszystkim, żeby to się kleiło.
Możemy się zamienić. Ale piona. Wow, patrzcie!
Się rozciąga w miarę na tyle, ile trzeba. Nie jest to taka zwarta struktura.
Jak się klepie.
O.
Patrz, jak się klepie!
Marysiu, czy mam Ci pomóc? Czy sobie poradzisz?
Sama.
No to prób, dawaj w rękę.
Oj.
Patrz, myślałam, że będziesz chciała mojego, ja bym twojego Ci pomogła zrobić, żeby był taki jak mój.
A mogę tak?
Możesz rączką, pewnie, że możesz, nawet powinnaś.
Nie.
Patrz. Jaki on jest fajny ten glutek.
<laughs>
Mocno. Ugniataj z całej siły. Patrz, jaki zbi- to jest jak sprzątaczka. Patrz, Mania. Zbiera wszystkie pyłki. Plus tej masy jest to, że dzięki glicerynie, która się w, nim, w niej składa, ona nie wysycha. Nie wysycha, jest bardzo, bardzo długo ym, taka mokra. Można do niej dodać wszystko, co tam tylko sobie życzysz z tych rzeczy do rąk. Yy, znaczy z tych rzeczy takich zmieniających strukturę, czyli jakieś koraliki, e, może być to soczewica, może być to groch, może być nawet część makaronu i to nie będzie miało większego wpływu na strukturę. Może być krem do stóp, może być też do rąk. E, nie może być to sama gliceryna ze względu na to, że gliceryna jest zbyt płynna, jest wodnista i powoduje, że nie, nie uzyskujemy takiej konsystencji.
Mam patrz, ale brudny brokat.
Maniu, jak Ci idzie?
Fajnie.
Fajna zabawa? Podoba Ci się takie kucharzenie?
Mhm.
A chcesz zobaczyć, chcesz e, spróbować moim, a ja spróbuję twoim, czy sama będziesz próbowała dalej?
Zamienimy się?
No możemy się zamienić, jeśli tylko chcesz. Daj mi rączkę. Daj mi drugą. Proszę.
Okej.
Każdego, każdą, o, Marysia sobie tylko dorzuciła.
<laughs>
Podoba Ci się?
Ja ci to? To?
Tak? Dzięki.
Marysia to ma aż taką, e, delikatnie rzecz ujmując, leistą tutaj.
Wow!
Marysi ciastolina taka mokra, domowa, bo niektóre dzieciaki sensorycznie potrzebują, żeby ona była mokra. Jest aż taka wodnista <laughs> bardzo. Wszystko, co się lało, to się lało w dużych ilościach.
Chcę do worka składać.
Słucham?
Do worka.
Nie, możesz się jeszcze pobawić chwilę.
Też sobie.
Marysiu, naciśniesz mi troszeczkę na rączkę kremu do rąk?
Mhm.
Poproszę. Znaczy kremu do stóp my mamy akurat. Dziękuję. Pff. Ty to, Maryś, jesteś od serca wylewna.
Ja też sobie założę.
Nie, już ty sobie nie musisz dokładać. Tam jest dużo, wystarczająco, wiesz? Może mi się uda. E, Marysia w międzyczasie dała mi swojego, e, swoją ciastolinę. Tak jak mówiłam, jest to ciastolina typowo mokra.
Mhm.
Po połączeniu dwóch ciastolin mamy taki efekt
Wrzuć do worka. Wrzuć.
tego typu. Zwróćcie uwagi, że, uwagę, że ona się fantastycznie rozciąga. Bardzo przy... Marysiu, jak ona pachnie?
Pięknie.
<laughs> Chyba czysta reklama.
Wrzuć. Wrzuć.
E, I przede wszystkim jest gładka, pomimo że wygląda na bardzo mokrą, bardzo kleistą, to jest bardzo przyjemna w dotyku.
Bardzo. Może wrzuć. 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 Mamo, może wrzucić?
Mogę wrzucić. Jak wrzucicie, ona w tych torebkach nie będzie wysuchała.
<laughs>
Marysia sobie zrobi, robi zbiór, widać slajma plus ciastolinę mokrą. Także takie to są efekty naszej pracy dzisiaj.
Gdzie? Ściąga cię.
Lepszej reklamy chyba nie trzeba.
Tak nie mówię.
Fajnie? Ja się bardzo cieszę, także zapraszamy do sensu zabawy z nami.